Dobry charakter nie powstaje w ciągu tygodnia lub miesiąca. Powstaje stopniowo, dzień po dniu. Potrzebny jest długotrwały i cierpliwy wysiłek. Niezbadane życie nie jest warte życia. Nigdy nie zrobiłem niczego, co warto zrobić przez przypadek. Ani żaden z moich wynalazków nie powstał przypadkiem. Przyszły dzięki mojej pracy. To w naszych najciemniejszych chwilach musimy skupić się, aby zobaczyć światło. Idealny człowiek znosi wypadki życia z godnością i gracją, wykorzystując okoliczności jak najlepiej potrafi. Nie możemy żyć lepiej, niż starając się być lepszymi. Pozostawiasz nie to, co jest wyryte w kamiennych pomnikach, ale to, co jest wplecione w życie innych. Bez odwagi nigdy niczego na tym świecie nie zrobisz. To najwyższa obok honoru cecha umysłu. Łatwo możemy wybaczyć dziecku, które boi się ciemności. Prawdziwa tragedia życia polega na tym, kiedy człowiek boi się światła. Poświęć swój czas na doskonalenie się dzięki pismom innych ludzi, abyś mógł łatwo zyskać to, na co inni ciężko pracowali. Jedyną prawdziwą mądrością jest wiedza, że nic nie wiesz. Doskonałość moralna wynika z przyzwyczajenia. Stajemy się prości, robiąc tylko proste czyny. Umiarkowani, robiąc umiarkowane czyny. Odważni, robiąc odważne czyny. Korzenie edukacji są gorzkie, ale owoce są słodkie. Strzeż się jałowości intensywnego życia.
Żaden mężczyzna nie ma prawa być amatorem w kwestii treningu fizycznego. To wstyd, że mężczyzna starzeje się, nie widząc piękna i siły, do których zdolne jest jego ciało. Życie samo w sobie nie jest tym, co ważne. Jedynie życie słusznie ma sens.